Po raz kolejny z lasu, słuchajcie, kolejny taki ciekawy grzybek, który można zbierać, koźlak, koźlarz, babka tak zwany. Powiem tak, ogólnie do suszenia nie za bardzo się nadaje z tego względu, że zawiera w sobie bardzo, bardzo dużo wody i no, wysuszenie go no, zajmuje trochę czasu. Ale tak czy inaczej bardzo smaczny. Dobrze, tutaj mamy troszkę mniejszego. Już tutaj widzimy, w środku zaczyna trochę sinieć. Dobra, także tutaj jeszcze, słuchajcie, taka kolejna ciekawostka. Przekroimy go w pół i zobaczymy, jak on wygląda od środka. Jak również, słuchajcie, niektórzy mówią na tego grzyba tak zwany pączek. Z tego względu, że jak się przyjrzycie, to nawet przypomina pączka. A po przekrojeniu sami zobaczcie, <clears throat> no już tutaj trochę zaczyna sinieć, ale tak mniej więcej no, wygląda. No mówię, słuchajcie, ogólnie no sama woda, zobaczcie sami, też wszystko tak nasączone. Także też jak dla Was tutaj krótka informacja z lasu. Dla osób, które lubią zbierać grzybki. To jest właśnie koźlarz babka. Ok, lecimy dalej w teren. No i akurat, słuchajcie, udało się trafić następnego koźlarza babkę. Może teraz będzie lepiej widać. Pokażę go w ten sposób. Ok, lecimy dalej.